2024. Dla mnie najszybszy i można powiedzieć randomowy rok, w którym nie zabrakło również wzlotów oraz upadków. A was, jako że zależy mi na was, widzowie, chciałbym poprosić, abyście w komentarzach podzielili się swoimi opiniami. Opiniami na temat tego, jak wam rok zleciał i co z niego wynieśliście. A jak ten rok wyglądał u mnie na kanale? Zapraszam was do podsumowania. 58 filmów i w końcu pierwsze live'y. To wynik naprawdę zacny, patrząc na to, że moje filmy nie mają wielkiego rozgłosu, a ja sam się jeszcze uczę w liceum. Domowo, więc mam więcej czasu, ale nadal gdyby pod filmami było więcej komentarzy, a nie pustych wyświetleń, no to miałbym większą motywację, bo wiedziałbym, że faktycznie na pewno ktoś na te filmy czeka. W tym filmie przelecimy sobie wszystkie wypuszczone przeze mnie materiały, ale tylko zobaczymy miniaturkę, może jakiś fragment, a ja parę słów o nich opowiem. Zaczynamy od pierwszego filmu w 2024 roku. 10 stycznia, no czyli w sumie nie tak źle jak na datę publikacji pierwszego filmu na kanale. Był to film z paczki modyfikacji. Z paczki modyfikacji RL Craft i pojawiły się tylko dwie odcinki z tej serii, niestety. Może kiedyś wrócimy do niej. Zaledwie 5 dni później wpadł odcinek z FIFA i muszę przyznać, że wyszedł on naprawdę świetnie. Mapa, w której zostałem farmerem, ale z modyfikacjami. Powrót legendarnej serii Minecraft Bywaj i szczerze mówiąc było to nostalgiczne przeżycie, ponieważ ostatnie filmy nagrywałem w 2022 roku. No było to naprawdę coś fajnego. Trzy kolejne filmy są po prostu odcinkami z Minecraft Bywaj. Drugi i ostatni z tej serii. A oto ostatni jak dotychczas film z paczki modów RL Craft. Powiem wam, że ten film był jednym z tych, w których zupełnie nie miałem pomysłu co nagrywać i po prostu wyszukiwałem jakieś losowe rzeczy. Tutaj akurat były to ziemniaki w Minecraft. Odkryłem pewnego twórcę datapaków, którego cudeńka nagrywałem na ten kanał i były to m.in. Mineshafty. A ten film po prostu nie wiem co powiedzieć. 1200 wyświetleń, no najpopularniejszy film w tym roku. I drugi film, który nagrałem w późniejszym czasie też z tej paczki datapaka, bo to nie była modyfikacja, tylko datapak, już się tak nie wybił, ale no filmik był zacny, zapraszam. Nowe podwodne ruiny w Minecraft to ten sam twórca co Mineshafty. No i zaczęliśmy serię Survival, którą sam nie wiem czy kontynuować, może na live się pojawi, ale no w sumie nie tak źle tam jest na tym świecie, zobaczymy.
Rigel MP to nadal niezamknięta seria, czyli paczka modów skompletowana przez Rigela, czyli świetnego widza, naprawdę doceniam. Drugi odcinek z Survivalu. Ulepszone marchewki w Minecraft, no na co to ja nie wpadnę, naprawdę. Dzień później na kanał wleciał pierwszy odcinek serii Survival na paczce Rigela. Trzeci odcinek z Survivalu. Coś, co naprawdę ciekawie mi się nagrywało, czyli egzotyczne ptaki w Minecraft. Odcinków było dwa. Drugi odcinek z Rigela, Survivalu. 21. Co my tutaj mamy? A, czwarty odcinek Survivalu Minecrafta. Pozycja kolejna to kontynuacja egzotycznych ptaków. Ciastka, które mają różne właściwości. Ta, nie wiem, jak to znalazłem i jak na to wpadłem. I kolejny odcineczek z Minecraft Bywaj. Trzeci odcinek z Rigel MP, jeżeli chodzi o Survival. Piąty z Survivalu. Kolejny Minecraft Bywaj. No i ostatni. Mam nadzieję, że może kiedyś twórca zbuduje dalszą część. Szósty Survival. Tutaj mamy datapaka dodającego nowe jedzenie do Minecrafta. Siódemka, jeżeli chodzi o odcinki z Survivalu. Następny odcinek z całkiem fajnej mapki Ciemna Noc. Znajdę przycisk Będąc małym, tytuł kolejnego odcinka z fajnej mapki Find the Button, ale w troszkę innej odmianie. Minecraft skazany na tułaczkę. Naprawdę spodobała mi się ta mapa, szkoda, że się już skończyła. Kraina youtuberów. No, jest to serwer, który no troszeczkę już umarł, ale może kiedyś do niego powrócimy, kto wie. Potem był drugi odcinek skazany na tułaczkę. W kolejnych odcinkach wcieliłem się w agenta w Minecrafcie. Na świetnej mapce Minecraft Pszczółka. Naprawdę się wciągnąłem. Już bliżej niż dalej do końca. 40, no to kolejny odcinek z Minecraft Pszczółka. Chwila przerwy od pszczółki i Minecraft Ciemna Noc. Kontynuacja. Wracamy do agenta, ale nie na długo, bo to jest już ostatni odcinek, zwieńczenie serii. Potem wleciał trailer największego projektu na moim kanale w tym roku. I nie wiem, czy nie w historii, chociaż do tej pory może tak. Przygotowania do wyprawy, jakże zacnej. Był to kolejny odcinek z Minecraft Ciemna Noc. O, ta miniaturka mi się szczerze podoba. Kolejny odcinek Minecraft Ciemna Noc. No i ostatni, bo komendy coś się zbugowały i no potrzebuję dalszej pomocy. Zobaczcie sami ten film. O, no i premiera tego wielkiego projektu, jakim był wyjazd na mecz. Polska, Portugalia w Lidze Narodów. Zobaczyłem również Cristiano Ronaldo, ale vlog całego wyjazdu zobaczycie na kanale, więc serdecznie, serdecznie zapraszam. Osobiście bardzo wiele chciałem tutaj poprawić, no na przykład to, że bardzo długo gadałem na wstępie. Tajemnica Redstone. Tak, naprawdę świetna, wciągająca, no jedna z tych lepszych map, w które grałem. Oczywiście przygodowa.
No i ostatni odcineczek. I uwaga, co następne? Pierwszy live! Tak jest, marzenie, ogromne marzenie spełnione. Nie było jakoś wiele ludzi, ale naprawdę doceniam za to, co było, bo i tak nie było bardzo źle. No i lecimy dalej. Potem był drugi film z Datapacka, który pozwala nam na otwarte podróżowanie w kosmosie i zwiedzanie planet. Natomiast no, szkoda, że się nie wybił aż tak bardzo jak poprzedni. Potem był już drugi live, świąteczny, bo to był już 19 grudnia. Live był również rozpoczęciem świątecznego daily, przy którym naprawdę dużo się napracowałem. No i również zakończył on produkcję filmów na tym kanale, nie licząc tego. Przez następne filmy przelecimy sobie bardzo szybciutko, ponieważ były to po prostu odcinki na zapas, daily, no i nie były jakieś genialne, ale również ciekawe, więc zapraszam do oglądania. No, rok naprawdę intensywny. Udało się zakończyć daily. A co następnie było? Live sylwestrowy, którego zakończyliśmy czytaniem Biblii. I to tyle w tym 2024 roku. Chciałbym wam serdecznie podziękować za to, że ze mną jesteście, za każdy komentarz, każdego z osobna doceniam z całego serca i co? Nie mam nic napisane, zupełny spontan lecimy. Jeżeli coś nowego się pojawi, jakieś informacje na temat przyszłego roku, no to oczywiście dam wam znać na karcie społeczność na Instagramie, wbijajcie. A póki co to tyle. Więcej dowiemy się już w 2025 roku. Widzimy się już za parę dni. Cześć!